Dzień dobry kochane, mam nadzieję, że jesteście gotowe na nową dostawę w sklepie Action. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz zachęcam Was do darmowej subskrypcji, dzięki której będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Na początku prezentuję Wam nowe kosze z wykończeniem w białym oraz miętowym kolorze, a za sztukę zapłacicie niecałe 23 zł. I co ciekawe, są to kosze wykonane z liści kukurydzy. Przy okazji pokażę Wam również nowe kosze idealne do pokoi dziecięcych. Dostępne mamy zwierzęce wzory. Są one wykonane z niezwykle przyjemnego, takiego futrzanego materiału. Mają 30 cm średnicy, a za sztukę zapłacicie 17 zł i 95 groszy. Mam również fantastyczną informację, ponieważ do sprzedaży powrócił ten cudny regał z dodatkiem szafki z lamelami. Za ten produkt zapłacicie tylko 129 zł, więc jest to świetna okazja cenowa. Zostawiam Wam tutaj szczegółowe wymiary. Jak widzicie, ten regał ma 150 cm wysokości i mamy tutaj również metalowe elementy, które są w kremowym kolorze. Na dziale obuwniczym znalazłam również nowe wkładki do butów za niecałe 7 zł. Są one wykonane z pianki zapamiętującej kształt i wkładka właśnie wykonana z takiej pianki jest niezwykle miękka, zapewnia indywidualnie dopasowaną amortyzację, która redukuje obciążenie stawów. I te wkładki są również oddychające i łagodzą zmęczenie stóp. Nieczęsto zaglądam na dział odzieżowy, ale zdecydowanie muszę to zmienić, ponieważ w Action również możemy znaleźć fantastyczne rzeczy i tym razem w oko wpadły mi koszule nocne dla kobiet. Mają one wiele ciekawych motywów z bajek, m.in. Snoopy czy też myszka Mini. Te piżamki są w 100% wykonane z bawełny. Kupicie je od rozmiaru S do rozmiaru XL. Wszystkie są z krótkim rękawem, a za sztukę zapłacicie niecałe 21 zł. Natomiast jeżeli wolicie tradycyjne dwuczęściowe piżamki, to również coś się dla Was znajdzie. Te piżamy składają się z t-shirtu z krótkim rękawem i mamy również shorty. Ten zestaw kosztuje 35 zł, <laughs> również jest bawełniany i ponownie te piżamki kupicie od rozmiaru S do rozmiaru XL.
Mam również świetną informację dla panów, ponieważ w sprzedaży pojawiły się zamienniki Birkenstocków. Są dostępne w czarnym oraz brązowym kolorze. Występują od rozmiaru 41 do rozmiaru 45. Mają dwie klasyczne klamry, a kosztują tylko 30 zł i 95 groszy. Takie klapki są niezwykle stylowym elementem każdej letniej stylizacji, tak więc daję Wam znać, że fajne zamienniki Birkenstocków dostępne są w Action. Muszę Wam również zaprezentować nową lampę dekoracyjną. Kosztuje 35 zł, ma 27 cm wysokości i zapewnia wielokolorowe bądź też ciepło-białe światło. Ta lampa ma możliwość ładowania za pomocą kabla USB typu C, który niestety nie znajduje się w zestawie, natomiast w zestawie znajdziecie pilot, dzięki któremu możemy wybierać kolory światła. Takie mini torebeczki co roku pojawiają się w sprzedaży w sklepach Action i również co roku Wam je prezentuję. One są idealne na wakacje, jeżeli chcecie zabrać ze sobą tylko telefon, gotówkę bądź też karty, nie chcecie brać całej dużej torebki, to to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Ten model występuje w różowym, czarnym oraz takim chabrowym kolorze, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie, a za taką torebkę płacimy 12 zł i 95 groszy. I zobaczcie, jaką perełkę znalazłam. Jestem naprawdę w absolutnym szoku, że takie cudne klapki dostępne są aktualnie w Action. Mają złote, zakładane paski na przodzie, podeszwa jest z ładnymi sznurkami i imitacją korka, a w dodatku mają miękką wkładkę. I za takie klapeczki zapłacicie 34 zł i 95 groszy, więc jestem pod ogromnym wrażeniem. Dostępna jest jeszcze czarna wersja kolorystyczna, a jeżeli wolicie sandałki, to również coś się dla Was znajdzie. A tutaj myślałam, że znalazłam również damski zamiennik Birkenstocków. No niestety się myliłam, raczej te klapeczki Birkenstocków nie przypominają, ale być może czegoś takiego szukałyście. To daję Wam znać, że są one dostępne w złotym, srebrnym oraz czarnym kolorze, a kosztują niecałe 31 zł. Kupicie je od rozmiaru 37 do rozmiaru 40. Znalazłam również nowy zestaw pościeli z mojej ulubionej marki Hotel Royal. Jest to taka jednoosobówka za 69 zł i 90 groszy. Mamy poszewkę na kołdrę o wymiarze 155 na 220 cm.
Oraz jedną poszewkę na poduszkę o wymiarze 80 na 80 cm. Ta pościel jest w 100% wykonana z bawełny, ale to jest taka bawełna satynowa, więc myślę, że świetnie sprawdzi się w okresie letnim. I znalazłam również totalną nowość. Jest to proszek do prania od marki Pural. Kosztuje 14 zł i 88 groszy. Nadaje się konkretnie do białego prania i starcza na 20 prań. Nie znajdziemy tutaj barwników ani konserwantów. Ten proszek nadaje się również do prania w niskich temperaturach. Podobno ma świetnie sobie radzić z plamami, ale również odzyskiwać idealną biel ubrań. Znalazłam również kapsułki 4 w 1 do prania białego, tym razem od marki Superfin. Za 18 sztuk zapłacimy 17 zł i 46 groszy. Podobno pozostawiają idealnie czystą biel na ubraniach. Są skuteczne nawet przy 20 stopniach i mają wegańską formułę. W oko wpadły mi również takie bardzo ciekawe gumki do włosów. One no oczywiście nie dość, że stanowią funkcję praktyczną, to myślę, że mogą być również fajnym uzupełnieniem różnych stylizacji. Są dostępne w 3 zestawach kolorystycznych, a za 5 sztuk zapłacicie 4 zł i 39 groszy. Na końcu mojego dzisiejszego przeglądu chciałam Wam pokazać perfumy, których opakowanie niezwykle przypomina mi perfumy od Sabriny Carpenter. Te perfumy z Action kosztują niecałe 20 zł. Wersja brązowa jest zdecydowanie bardziej słodka, natomiast różowa bardziej kwiatowa. Kochane, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Mam nadzieję, że jutro również będziecie mi towarzyszyć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!